Hej, siema, Aqua Kanał, witam wszystkich. Zapraszam do filmu. Znalazłem czas, aby nagrać odcinek, a wena mnie nachodzi wtedy, kiedy grzebię przy zbiorniku cały czas. Zbiornik wygląda, akwarium wygląda, jak widzicie, całkiem też inaczej, jak wyglądało przy poprzednich odcinkach. <clears throat> Ostatnio trochę mi sprawa roślinności runęła, dlatego że przestałem nawozić plantaminem i nagle wszystko pogniło. Chodzi mi tutaj o kryptokoryny. Ale jeśli chodzi o rybki, to zostały te najsilniejsze. Już ostatnio ładnie wszystko żyje. Przez ładnych parę miesięcy wszystko się trzyma. Wiadomo, jak to czasem jest, ale teraz przez jakieś, śmiało mówiąc, pół roku wszystko się ładnie trzyma. A takie okazy, które u mnie są takie bardziej zaufane, no to labeo bardzo fajnie się trzyma. Bocja się chowa również. Kosiareczki. Kosiarki. Neonów też dokupiłem ostatnimi czasy 10 sztuk i sobie pływają, nic im nie jest. I tutaj ostatnio Krystian Akwarystyka nagrywał ostatnio film o gibicku, to ja tutaj prezentuję swojego gibicepsa. Jeszcze mały jest, ale umaszczenie jak widać. Lampart. No tak poza tym pleko, pokażę Wam pleko. No pleko tutaj ma 12 cm już. Tutaj mamy też pleko bez jednego oka. Jedno okie pleko. Z tej strony tutaj oka nie ma. Przygarnąłem go do siebie z innego akwarium i jako malutkiego. No jest w tym czasie teraz już jest duży, ma około 11, 10 cm, nie 11, 10. Z jednym okiem, tak jak to widzicie, ma jedno oko.
Ale jest w porządku, zdrowy, zdrowy, rozwija się, mam nadzieję, jeszcze będzie na pewno większy. Do tego molinezje. No molinezje tylko zostały dwie. Dwie żółte, jedna czarna. W drugim zbiorniku mam młode molinezje pomieszane. Biało-czarno, kolorystyka biało-czarno-żółta. No. No to tak pokrótce, nie? Co ostatnio tutaj robiłem? Robiłem tutaj niezłe zamieszanie ostatnio. Na szczęście ryby żyją. A już mówię, o co chodzi. Zawsze podczas restartów żwir układam sobie od minimum tutaj do pozycji rosnącej do około tutaj, nie wiem, 4 cm. Ale po kilku miesiącach to wszystko się wyrównuje. Po prostu z prądem wody ten żwirek wyrównuje się w zbiorniku. A przez to, że tutaj na pewno nie ma takiej potrzeby, żeby była warstwa grubsza, bo tutaj no nie ma takiej potrzeby i nawet dużo lepiej wygląda wizualnie, jak jest tutaj minimalna warstwa tego żwiru. Więc kurde, tak to zrobiłem, że no niezłe zamieszanie było, niezła zamuła była, ale wszystko się wyklarowało, filtr wciągnął. No, a propos filtra jeszcze chciałem dodać, że lecę na włókninie. Lecę na włókninie Hapeta. To wam pokażę od razu. Taka włóknina Hapeta. O. Jest naprawdę super medium filtrujące. Mega jest. Naprawdę to i niby powtórnego użytku. Ale ja nie sądzę, żeby to było powtórnego użytku, bo się mocno się gniecie, później nie ma takiej, nie jest takie, że powiem, puszyste jak jest nowe, nie? A ile błota się na tym zbiera, to jest masakra. Także a propos Eheima, no to lecę na tym. Maszyna chodzi jak super, a za wyjątkiem ssawek, które już straciły swoje właściwości i nie chcą się do szyby trzymać. Więc dzisiaj trochę zakombinowałem, bo tam idą oryginały, ale no 15 zł chyba, zaczyna się cena od 15 zł do 25 za 4 sztuki na Allegro. Ale ja trochę zakombinowałem, no nie wszystkie podchodzą, mi akurat podeszły fuksem, bo miałem dwie od jakiejś grzałki starej. Tam są takie zakończenia okrągłe i to się wciska w otwór okrągły też. To nie są takie standardowe. No, z dołu też coś tam zmotałem, że jest jedna na środku, jakoś tam jest. Na rośliny, na te zaglonione anubiasy w tej chwili nie patrzcie, to jest tylko tak na razie.
To jest tylko tak na razie. Ogólnie to mi padły wszystkie rośliny prawie niedawno, jeszcze z miesiąc, dwa do tyłu, bo przestałem nawozić plantaminem i wszystkie kryptokoryny pogniły. A ja się przekonałem teraz, że warto używać plantaminu według zaleceń, nie? I wszystko jest super. I wszystko jest super, rośnie. Nie wszystkie rośliny, ale te kryptokoryny szczególnie, nie? Dobra, na anubiasie się po plantaminie pojawiają trochę glony, ale raczej nie będzie to anubiasowo za bardzo. A z koncepcją roślin zobaczymy. Może jakiś mikrozorium tutaj wleci niedługo, a to się wszystko okaże. Na razie niech te kryptokoryny się tam rozrastają, nie? Mamy 7 minut ponad. Co jeszcze można tutaj powiedzieć w tym odcinku? A pokażę Wam za kilka następnych odcinków, jak wyglądają te kajtki od Molinezji. Bo będzie chyba drugi zbiornik zakładany, jakaś taka chęć jest na to. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, czy w ogóle będzie gdzie go postawić. No, dużo by jeszcze mówić, ale czas się kończy, ja nie chcę zanudzać za długo. Także dobra, w tym odcinku by było już na tyle, bo żeby pomysły też na następny odcinek były. Generalnie wszystko gra w zbiorniku. Ja na bieżąco wasze odcinki również przeglądam, co tam słychać. Co tam słychać. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie. No i życzę wszystkim równowagi w akwariach. Aqua Kanał, pozdrawiam, hej.